Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj projekt denko. Zauważam, że dużo dziewczyn przestaje kręcić, nie wiem dlaczego. Ja bardzo właśnie lubię oglądać projekty denko. Można wiele produktów fajnych wyłapać, przede wszystkim nawet pielęgnację, która szybciej się zużywa, ale potem dziewczyny o tym nie wspominają, więc szkoda, że niektóre zrezygnowały z tych filmików. Ja je bardzo lubię i wiem, że lubicie je oglądać, więc na pewno będę je kręcić. I zacznijmy. Pierwsze, czyli moje ukochane cudo do włosów, Kallos mleczna maska. Właśnie zużyłam tą, ale już mam drugą, tylko w tym nowym opakowaniu. Ja używam tej maski od dobrych 10 lat, jak nie dłużej. Uwielbiam ją i nie wyobrażam sobie, żeby kiedykolwiek mi się znudziła. Jest super tania i chyba wszyscy o niej wiedzą, ale zdarza się coś, że wszyscy mówią, że wszyscy o tym wiedzą, a ja na przykład o tym nie wiem, więc może ktoś jeszcze nie wiedział, to już wie. Mydło do rąk, którego tu jeszcze zostało, ale ciężko <laughs> było wydobyć. Z Avonu Winter Dreamland Raspberry and Apple. Bardzo fajne zimowe jeszcze ostatki zimowej kolekcji. Ten był chyba w kuchni, dlatego trochę dłużej stał. Następnie cudowny żel pod prysznic. W moich ulubieńcach był teraz masełko właśnie z The Body Shop, to Glazed Apple. I mieliśmy również żel i był cudowny. Uwielbiam ten zapach. Widzę, że jeszcze ścieka tutaj trochę, ale na pewno nie wydłubę. Jest przesłodziutki, bardzo lubię i ten udało mi się kupić na jakiejś promocji właśnie wyprzedażowej już. Tu też ostatki zimy jeszcze, płyn do kąpieli z Avonu Red Berries. Bardzo je lubię, nie oszczędzam, wlewam bardzo dużo, uwielbiam mieć dużo piany. Są bardzo fajne i bardzo tanie. Szampon do włosów z Dove. Kupiłam, bo skusiła mnie taka fajna, ekskluzywne troszeczkę opakowanie. To jest Oxygen Moisture i była <laughs> beznadziejna. Miałam jakieś takie obciążone włosy i dostałam po niej łupieżu, więc nie wykorzystałam całej do włosów, używałam też do pędzli i jestem bardzo zawiedziona. Kiedyś bardzo lubiłam Dove'a, ostatnio strasznie mnie ta marka zawodzi. Moje ulubione pałeczki kosmetyczne z Johnson, zawsze właśnie je kupuję. Następnie super masełko do ciała z Bani Agafi, to pomarańczowe. Pomarańczowe jest to masło do ciała, podciągające. Super konsystencja było w moich ulubieńcach. Słabo pachniał, jedyny minus. Miałam nadzieję, że będzie bardziej pomarańczowe, ale one są super nawilżające i ja mogę je Wam serdecznie polecić. Następny suchy szampon, dużo zużywam suchych szamponów, ale nawet nie do tyle odświeżania włosów, co ja lubię, co do niektórych fryzur zwłaszcza, takie, że one są włosy takie tępe i te szampony również rozjaśniają mi bardziej włosy, więc one są jeszcze bardziej blond, więc bardzo, bardzo lubię. I ten był cherry i bardzo fajny. Teraz mam fajny, ale nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest super zapach.
Płyn do płukania ust Aquafresh. Ten był niedobry, nie lubię go, ale mam jeszcze jeden, kupiłam kiedyś, bo była na wyprzedaży, chyba za funta ta wielka butla, ale nie smakuje <laughs> mi. No cóż. Żel do golenia z Gillette, Close and Smooth, to jest coś, co dzielimy z Adamem. Taki mamy podział pojedynczych rzeczy w łazience i zawsze dzielimy się właśnie pianką i to jest bardzo fajna. Ja lubię właśnie te żelowe, bo one są takie bardzo, bardzo zbite. Następnie coś, co mi się właśnie skończyło i to jest ten olejek do makijażu z Resi, bo był superowy. Serdecznie polecam, jeżeli lubicie takie tłuste rzeczy. Pięknie zmywał i właśnie zmywałam go tym ręczniczkiem bawełnianym. Czasami muszę powiedzieć, że byłam troszkę, przychodziłam zmęczona i trochę byłam taka leniwa i nie chciało mi się tego, wiecie, rozpuszczać i zmywać. Wolałabym szybko złapać płyn micelarny, ale to świetnie zmywa i po prostu się zmuszałam, nie kładłam tam żadnego płynu micelarnego i po prostu używałam tego. Super skład i jest bardzo fajny, ale musicie używać właśnie ręczniczka, bo jak tutaj była u mnie Ania i wypróbowała, ale chciała zmywać wodą, to jest ciężko, bo to jest strasznie tłuste i to nie ma takiego efektu. Zużyłam jeden peeling z Lirene Mango, peeling ujędrniający. Przepięknie pachniał takim świeżym mango, strasznie fajne, bardzo lubię z Lirene właśnie peelingi, to jest mój ulubiony produkt z tej firmy. Pięknie pachniał, gruboziarnisty, uwielbiam takie właśnie bardzo, bardzo grube zdzieraki. Mam jeszcze chyba 3 w różnych zapachach. Mój ulubiony lakier do włosów Got to Be ze Schwarzkopfa Too Sexy Big Volume Push Up. Zawsze nie wspominam, uwielbiam go, przepiękny zapach. Teraz musiałam kupić coś innego, ponieważ był wykupiony, skończył mi się i poszłam na zakupy do Tesco naszego i po prostu był wykupiony na półce, a potrzebowałam jakiś, bo używam zawsze do pracy. I wiecie co, wzięłam Pantene i też jest bardzo fajny. Ale ten mogę Wam serdecznie polecić, ponieważ przepięknie pachnie i super trzyma włosy. Tu mam opakowanie po gąbeczce Real Techniques, uwielbiam je i ja w porównaniu do Beauty Blendera wolę ten, bo jest dużo tańszy i świetnie mi się go używa, więc ja będę go zawsze kupować. Następnie tu był żel z Yves Rocher Organic Raspberry, czyli organiczna malina. Pięknie pachniał, super się pienił, bardzo lubię te produkty. Do tego miałam, to dostałam od siostry akurat w prezencie, miałam do tego pompkę, więc sobie tutaj zużyłam, teraz ją wymyłam i czekam, bo czeka na balsam, bo jeszcze dostałam balsam. Ale był świetny i bardzo, bardzo ładnie pachniał. Tutaj zużyłam żel do mycia twarzy z Olay i wiecie co? Jedna z Was mi pisała właśnie komentarz, czy mi się nic po nim nie dzieje, bo tam ją wysypało strasznie. A ja jestem w tym momencie na drugiej buteleczce, nic mi nie jest. Używam rano i wieczorem, więc no na pewno, wiecie, zależy od skóry, ale ja bardzo lubię, strasznie lubię ten zapach. Przypomina mi właśnie wersję do mycia twarzy z Benefitu. Bardzo odświeżająco z ogórkiem, no tylko wiecie, no wiadomo, że nie każdemu może się sprawdzić.
Super mydełko, które żałuję, że nie kupiłam dwóch zapachów. Z Ziai, ta seria zimowa. I tu jest czekolada i pomarańcza, przepięknie pachnie. I było tam jeszcze, pamiętam, coś innego. Pamiętam, ale nie pamiętam zapachu, bo właśnie dwa do wyboru i żałuję, że nie wzięłam obydwu, bo ten pachniał przepięknie i był bardzo fajny, kremowy. Następnie płatki kosmetyczne z Lidla, uwielbiam, wróciły do takiego stanu, jak były kiedyś, nie rozwarstwiają się i bardzo, bardzo je lubię i są bardzo tanie, ale muszę Wam powiedzieć, że ostatnio kupiłam w Primarku, bo skończyły mi się i tak przy kasie leżały i sobie przypomniałam właśnie, ja mówię, ja sprawdzę, one kosztują jakieś tam śmieszne chyba 50 pensów, czy nawet mniej, nie, chyba 50 pensów. I są świetne, bardzo podobne do tych, więc wiecie, jak będę w Primarku, to trzeba po nie sięgać. Zużyłam balsam do ciała Garnier Intensywna Pielęgnacja, regenerujące mleczko do ciała. Kiedyś bardzo je lubiłam, jak byłam jeszcze młoda i piękna. I to dostałam od siostry, przypomniał mi się naprawdę w lata młodości ten zapach, bo zawsze używałam właśnie ten albo ten żółty ujędrniający też był bardzo fajny, więc zużyłam sobie i był superowy. Kolejne mydełko z Imperial Leather Summer Sunrise Shea Butter Honeysuckle, nie wiem, co to jest. Też było bardzo fajne, bardzo ładnie pachniało i teraz w ogóle kupiłam mydełko, które z minionkami, które jak naciskacie, to wydaje jakieś dźwięki chrotania się, więc biorę chłopakom mojej siostry do Polski. Jestem <laughs> bardzo ciekawa, jaki to wyda dźwięk. Taki, wiesz, taka anegdota. Kolejny <laughs> szampon. <laughs> A ja naprawdę myję głowę praktycznie codziennie, bo lubię czystą głowę, ale zużywam ich raz na jakiś czas właśnie do rozjaśniania. Tu jest w kolorze, w zapachu blush. Bardzo też ładny, słodki zapach. Czy mi się w ogóle zdarzył jakiś, który mi się nie podobał? Chyba nie. Chusteczki Simple to zanim, to już jest dawno denka nie robiłam, bo ja już zdążyłam Resibo całe zużyć, a tutaj mam opakowanie po chusteczkach. I tutaj mamy Simple i ja je bardzo, bardzo lubię i teraz też mam, tylko te chyba z płynem micelarnym, coś takiego. No, ale często do nich sięgam, bo są tanie i po nie sięgam, często po nie sięgam, <laughs> bo są tanie i bardzo fajne. Tu jest szampon z Alterry, Morela i pszenica. Miałam dwa, to jest mój już drugi i był bardzo fajny i wtedy też wspominałam w denku, że był bardzo, bardzo gęsty, jak taka prawie że galaretka, ale był bardzo fajny i dobrze doczyszczał skórę. I tu mam jeszcze drugi szampon, o którym chciałam wspomnieć jeszcze raz, ten dla facetów Alpecin Coffee Shampoo. To jest, jeżeli panowie, wiecie, gubią włosy, jest genialny i naprawdę widzę różnicę na Adama <laughs> głowie. Przestały mu kompletnie wypadać włosy, znaczy nie, na pewno nie kompletnie, na pewno coś tam wypada, ale po tym jak kiedyś poduszka była po prostu cała we włosach, teraz nie ma nic i naprawdę zgęstniały mu włosy, więc jeżeli potrzebujecie dla waszych panów, to polecam serdecznie. A kupiliśmy teraz tą po tam jakąś double, double coś tam, to Adam mówi, że jest dużo lepsza, więc tylko tamta jest oczywiście droższa. Kolejne pudełeczko, dużo <laughs> zużywam tych pałeczek. Właśnie niedawno skończyłam, chyba 2 dni temu, ten krem z Ziaja Kupuaku. <laughs> Nie zauważyłam w ogóle, żeby on mi brązowił skórę, ale pachniał tak pięknie, używałam go praktycznie codziennie na dzień. Uwielbiam go, jak będę teraz w Polsce, to na pewno kupię sobie drugi egzemplarz. Tu mam mgiełkę do twarzy z The Body Shop z witaminą C, bardzo fajna, odświeżająca. Ja ją używałam na krem, żeby jeszcze tak dodatkowo nawilżyć moją skórę. Bardzo, bardzo fajny miał zapach, bardzo świeżący. Myślę, że będzie super właśnie mieć na lato, nawet tak do torebki, żeby odświeżyć sobie buźkę. Następnie zużyłam podkład z L'Oreal True Match i to był w kolorze Rose Vanilla. Bardzo je lubię, one pięknie wyglądają. Ta nowa formuła, pierwszy raz mam właśnie tą nową formułę i jest dużo, dużo lepsza. Też mi się wydaje, że lepiej wygląda, tak jak dziewczyny mówiły, bo miałam poprzednią wersję, z której też byłam zadowolona, ale ta jest super. Tu miałam taką małą próbkę Estée Lauder, to serum na noc. Ona wystarczyła mi na bardzo długo, bo używałam jej chyba dobre 2 tygodnie, ale mnie to nie podeszło, więc cieszę się, że mogłam ją wypróbować. Zapach był okropny według mnie. Nawet fajnie się wchłaniał, ale nie wiem, ja po tym kremie z Vichy Dalia, wiem, że niektórzy psioczą na ten skład, ale wiecie co, ja się nie znam na składach. Jeżeli coś mi się podoba, to i widzę efekty, to ja to będę to używać. Jeżeli jest naturalny, to super, to tylko plus, ale jeżeli ja nie widzę żadnych, wiecie, różnic, to ja nie wiem, ja bym przeszła ten skład, ale ja połowy z tego nie rozumiem, jak nie <laughs> więcej. Więc u mnie to się raczej nie sprawdziło, więc bez sensu, żebym wydawała tyle pieniędzy na coś, co tak, wiecie, nie zupełnie. Zużyłam maseczkę z Bani Agaf i to była ta witaminowa, bardzo, bardzo fajna, uwielbiam te maseczki. Ta była taka z efektem jakby rozgrzewającym, super, bardzo, bardzo mi się podobało. Teraz nie pamiętam właśnie, jak ją otworzyłam teraz, bo bym Wam powiedziała. Ale maseczki są super i naprawdę są niedrogie.
Wczoraj skończyłam mój zapach z Yves Rocher, to Organic Vanilla. Stwierdziłam, że go tak trochę wymorduję, ponieważ jest taki trochę zimowy zapach, ciepły i w pracy bardzo lubiany. <laughs> Wszyscy rozpoznają, jak ja idę, że użyłam znowu tych perfum, bo pachnie bardzo wanilią. Bardzo je lubiłam i z przyjemnością zużyłam. Teraz się zaczyna okres letni, więc mój kokosowy teraz pójdzie w ruch. Zużyłam krem do stóp i to jest czekolada z granatem. Bardzo lubię kremy do stóp z Avonu. I bardzo był fajny, gęsty i co chcieć więcej od kremu. Kolejny podkład, ten z Bourjois Air Max Wanilia. Taki był średniawy, muszę powiedzieć. Niezbyt byłam zadowolona pod koniec dnia. Źle wyglądał na twarzy mimo primera, więc na pewno nie wrócę do niego już. Miałam jeszcze małą buteleczkę płynu micelarnego 3 w 1 z Ren. Kompletnie się nie sprawdził, bardzo ciężko mi było zmyć makijaż i bardzo dużo go <laughs> wylewałam, żeby jak najszybciej się skończył. I to też nie pomogło, że miałam dużo go na płatku, bo średnio zmywał i piekły mi od niego oczy, więc coś z tą ja firmą nie bardzo. Tam pojedyncze jakieś rzeczy próbowałam, ale nie bardzo. Skończyłam ten żel z The Body Shop pod oczy. Ja je bardzo lubię, to już jest moje drugie opakowanie. Fajny jest taki chłodzący, chociaż wolałam, żeby na nim było napisane przeciwzmarszczkowy, bo ja tylko teraz takie rzeczy bym do twarzy kupowała. Ale był bardzo fajny, ja go akurat dostałam w prezencie, jak zapisałam się do tego klubu The Body Shop. Tutaj mam ten primer, Tint Primer z Benefitu They're Real. Ja go bardzo lubiłam, bo wiecie co, on dawał rzeczywiście kolor. Nakładałam na górne i dolne rzęsy, a potem już dolnych nie malowałam, to mi wystarczyło, fajnie to wyglądało, więc ja byłam z niego bardzo zadowolona. Właśnie ten maskarę też bardzo lubię, tą They're Real. Tutaj mam eyeliner z Soap & Glory Super Cut. Bardzo fajny, bardzo cieniutki. Tylko jakoś te pisaki u mnie się strasznie szybko wykańczają. Nawet je trzymam już nie w mojej szufladzie, tylko tutaj w pomadkach, żeby były do góry nogami, nic nie pomaga. I strasznie szybko mi się wykończą, więc nie wiem, czy one rzeczywiście tak szybko się kończą, czy jakieś trafiam używane. Tutaj mam pomadkę tą ochronną z My Little Beauty. Kochałam po prostu pomadkę, to był po prostu strzał w dziesiątkę, ten produkt jest genialny. Niestety nie da się go za bardzo zamówić, ponieważ strasznie się... O, ciężko go otwierało. Nie da się go zamówić, ponieważ nie wysyłają do UK. Więc nie rozumiem, wysyłają do nas, wiecie, pudełeczka, nie mogą wysłać swoich produktów, szkoda. Bo produkt jest rewelacyjny, przepiękne w ogóle opakowanie, nosiłam go codziennie i raz otwierałam w szatni I spadł mi pod szafkę i normalnie na kolana i grzebałam za tą zakrętką, bo tak ją uwielbiam, że nie wyobrażam sobie, że musiałabym ją wyrzucić. I zużyłam do samego końca, tam wydubywałam jeszcze końcówkę, super nawilżało i w ogóle rewelacja. I ostatnie mam tutaj połowę maseczki z Rival de Loop, odświeżająca maseczka. Bardzo fajnie. Ostatnio muszę się przyznać, że strasznie zaniedbałam maseczki i ciągle mówię, dobra, jutro zrobię, dobra, jutro zrobię i tak to było chyba z ponad tydzień temu. Muszę sobie jaką zrobić <laughs> właśnie, dzisiaj sobie zrobię. Bardzo fajne, bardzo lubię te maseczki, bo już wiele z nich miałam. I to tyle! Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Nie wiem, no dajcie znać, jeżeli macie ochotę się podzielić jakimiś waszymi opiniami na temat tych produktów, a może jest coś, co możecie mi jeszcze polecić ciekawego do wypróbowania. I to tyle chyba. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmikach i zapraszam serdecznie do mojego Twittera i na mojego Twittera, czy do mojego Twittera? Nie wiem. I na Instagram. Pa!